Dni, nie moje. Mam kulkę do znalezienia. Możesz mi pomóc?
Dobrze, ale jesteś pewna, że chcesz tak łamać zasady? Nie ma żadnych przepowiedni o tobie zbierającej kulki.
Nasze zakończenia nie zostały spisane. Chodź, mistrzu. <laughs> A, witam. Inteligentny miecz. Kolejna kulka Surtra. Ale nie ma w niej duszy.
Więc on wciąż gdzieś tam jest. Opowiadałaś niedawno o tym, jak odeszli giganci. Myślisz czasem o nich?
Cały czas. Są daleko stąd. Daleko od Odyna i Tora. Zastanawiam się, do jakiej krainy się udali, jakie morza przepłynęli.